Nie byłem na dachu naszego budynku od jakiegoś dłuższego czasu i nie pamiętam za cholerę, czy to tutaj było wcześniej, czy nie. Co to jest w ogóle? Nie rozumiem trochę, jest taki daszek na daszku. <laughs> Widzę, że ktoś tutaj czytał mangę. W zeszłym tygodniu zrobiłem dla was taki film na temat pracy na freelancie i bardzo się cieszę, że wielu z was ten film się spodobał, albo może nawet przydał. Bardzo mnie to cieszy, bo to jest taki kierunek, w którym ja chciałbym iść. To znaczy z jednej strony dłuższe filmy, z drugiej strony takie tematy bardziej profesjonalne. Jako społeczność trochę dojrzeliśmy, nie? Przez ostatnich kilka lat. <laughs> W sensie czas się zorientować, że wy jesteście już starsi niż byliście kilka lat temu. Jak być może zaczynaliście mnie oglądać, to byliście w ogóle innymi ludźmi niż jesteście teraz. I ja też jestem, się zmieniłem przez te kilka lat. Krzysiu Rooftopper. Chodzi za mną w ogóle ostatnio taki pomysł. Części z was może się on bardzo spodobać, ale jeszcze nie wiem, czy chcę to robić, więc to jest tylko takie wypuszczenie sondy. Podcasty. E, podcasty ostatnio zrobiły się bardziej popularne chyba niż wcześniej i co dla mnie ważne, no ja zacząłem jakiś rok temu, półtora roku temu aktywnie podcastów słuchać i słucham ich dużo i kusi mnie, kusi mnie pójście w stronę podcastów, dlatego że one są długie i wyczerpujące i w ciągu półtora godzinnego podcasta można jakiś temat naprawdę sensownie, fajnie omówić i można się dużo nauczyć z tego. Wydaje mi się, że w przypadku niektórych tematów, które mnie interesują, skracanie wszystkiego do postaci dziesięcio-piętnastominutowego filmiku na YouTubie odbywa się no jednak ze stratą merytoryczną, nie? Tak jak właśnie ostatnio mieliśmy odcinek o kawie. Wydaje mi się, że jest tam temat na naprawdę długą, wyczerpującą rozmowę, którą ludzie zainteresowani kawą mogliby sobie wysłuchać, ale zrobienie tego, żeby to było takie przystępne w formie filmiku na YouTubie, no już wymaga pewnych kompromisów. Więc dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Czy chcielibyście gonciarzowego podcastu? To jest jedna rzecz związana z tym freelancowym filmikiem. Druga ważna rzecz jest taka, że te daily vlogi, które oglądacie, stały się teraz dość dużą operacją, jeśli chodzi o zespół i taki zbiorowy wysiłek sporej grupy ludzi. Chcę o tym powiedzieć, bo niedawno była taka okazja, żeby część mojego zespołu w Polsce się spotkała.
Ponieważ Krzysztof tym razem nie mógł pojawić się w Polsce, to zostałem wysłany z misją nakręcenia pewnych rzeczy w Warszawie.
Musimy się nauczyć najpierw pozować chyba do kamery. Ale zobacz, ujęcie jest dobre, chyba takie godne gonciarza.
Oglądając jakiegokolwiek vloga, musicie wiedzieć, że na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, wręcz na sto procent vloga tego <laughs> opublikowała Iza, która parę lat temu zaczęła dla mnie pracować. Dogadaliśmy się, że będzie moją asystentką od różnych wielu spraw, publikacji, a tak naprawdę z biegiem czasu stała się redaktorem naczelnym tego, co nazywa się Krzysztof Gonciarz w internecie, na YouTubie.
W Japonii może i kwitnie hanami, ale moim zdaniem te polskie listki i malutkie kwiatuszki na wiosnę dają tyle samo radości. Dzisiaj jest fajny dzień, bo po raz pierwszy od dość dawna spotkamy się tutaj z dość dużą częścią zespołu, to znaczy będzie Ewa, Iza, Ilona i ja.
Czekaj, muszę być, muszę teraz grać spontanicznie.
Drugą osobą, o której musicie wiedzieć, jest Ilona. Ilona, z Iloną współpracuję od wielu lat. Naprawdę pierwszy sponsorowany film na YouTubie, jaki zrobiłem wiele lat temu. To był film z inicjatywy Ilony, która wówczas jeszcze pracowała w agencji interaktywnej. I od wielu lat z Iloną sobie współpracujemy, projektując różne akcje marketingowe z udziałem influencerów, z udziałem youtuberów. Ilona w naszej tutaj, tej vlogowej organizacji zajmuje się kontaktami z klientami, ale może o tym opowiem przy innej okazji.
No co wy?
Właśnie, Jezus Maria, no tak.
Jezu! O Jezu, dziewczyny, dziękuję. Ej, ale super! Ej, wiecie co, ja uwielbiam takie kwiaty.
Następną osobą, którą chcę wam przedstawić, jest Ewa. Ewa pracuje z nami relatywnie od niedawna i zajmuje się po trochu wszystkim. Jest taką producentką. Częściowo odciąża Ilonę w komunikacji z klientami, częściowo pomaga mi w organizacji czasu i w ustaleniu spójnych planów, które jakoś tak no, nie kolidują ze sobą. I też pomaga mi w odkorkowaniu komunikacji między wszystkimi innymi ludźmi. Czwartą osobą jest Melka. Melki akurat nie było w Warszawie razem ze wszystkimi innymi. Melka teraz mieszka w Norwegii i zajmuje się z kolei sprawami takimi okołofinansowymi. Melka jest dla wielu ludzi najważniejsza, ponieważ to ona robi przelewy. No a oczywiście mięśniami całej organizacji są montażyści. Montażystów mamy w tym momencie sześciu. Każdy z montażystów w zasadzie ma swój jakiś indywidualny styl. Bardzo mnie to cieszy, bo to nadaje tej serii takiego, wiesz, taką inną warstwę troszkę kolorytu, nie? Wielu youtuberów bardzo się wzbrania przed e, outsourcowaniem montażu. Ja też się wzbraniałem przez długi czas, bo mi się to wydawało niemożliwe, że to jest bez szans, żeby ktoś zrobił to, co ja mam na myśli. No była to lekcja pokory, bo okazało się, że to nie jest wcale takie <laughs> trudne.
Kiedyś w kawiarni jeden barista y, Jak już wychodziłam, wręczył mi opakowanie kawy i powiedział: proszę pozdrowić pana Krzysztofa.
Jeśli chodzi o montażystów, to myślę, że warto wymienić dwie osoby, wyciągnąć z grupy montażystów i wskazać jako robiące jeszcze coś dodatkowego. Pierwszą z nich jest Peter. Peter montuje vlogi, ale montuje też wiele innych rzeczy. Pomaga nam przy The Uwaga Pies, pomaga bardzo dużo na kanale komediowym. Mamy z Peterem, mamy taki... Stworzyliśmy na to termin, nazywamy to dośmieszaniem. <laughs> W sensie, jak na przykład jest Zapytaj Beczkę, no to ja montuję Zapytaj Beczkę, żeby tam, tam moje żarty sobie dobrze wybrzmiały, a Peter potem dośmiesza. Duża część tych takich żartów produkcyjnych, którą, które widzicie w Zapytaj Beczkę, to jest zasługa Petera. Peter w ogóle to jest maszyna do montażu. To jest, no on zdecydowanie <laughs> chyba najwięcej ze wszystkich robi i myślę, że nie obrażę innych montażystów, bo myślę, że wszyscy sobie zdają z tego sprawę, że Peter jest najbardziej wszechstronny i taki najbardziej uniwersalny, że jest w stanie naprawdę wszystko udźwignąć i wszystko jakoś fajnie zinterpretować i operuje bardzo różnymi stylami, nie? To jest jeden montażysta, którego warto zapamiętać. Drugim jest Konrad, oczywiście. Konrad, który nie tylko montuje, ale też również pojawia się w innych kontekstach, jako na przykład reżyser Czarnego Lusterka. Konrad z racji swojej formalnej edukacji filmowej, wiesz, świeżo upieczony magister, gratulujemy. Możecie mu złożyć gratulacje za obronę magisterki na filmówce w komentarzu. Konrad, myślę, bardzo tak no uprofesjonalnił to wszystko, to co my tutaj robimy. Częściowo przez taki no bezpośredni wkład, gdzie po prostu powiedział to i tamto, a częściowo przez taką, myślę, trochę presję. Wszyscy inni chyba przed nim po prostu czują się zobowiązani do troszkę większego stopnia profesjonalizmu. Ja na pewno, ja się od Konrada bardzo dużo uczę, chociażby względem języka filmowego, czy tego, jak się komunikują ze sobą ludzie. No bo ja tych rzeczy nie wiem, bo ja się wszystkiego jakoś tam mniej więcej sam nauczyłem, a to głupio mi się mówi te słowa, bo Konrad montuje ten film, który oglądacie teraz, więc to jest takie awkward trochę. <laughs>
Dziwnie się to montuje. <laughs>
No i wspomnijmy też pozostałych montażystów, których też powinniście znać i kojarzyć. Head, chyba cieszący się największym kultem. Head był pierwszym montażystą, który do nas dołączył. Borys, z Borysem wiąże się ta piękna historia, że Borys jako młody nastolatek na premierze Wybuchających Beczek w Warszawie robił sobie ze mną takie słodziachne zdjęcie. No a po latach okazało się, że wylądował w pracy u Goncia. Do tego Bartek i Paweł, czyli najświeżsi montażyści, chociaż tak się wydaje, ale w sumie są już z nami długi czas. Też różnią się między sobą stylem. Bartek montuje bardziej jak Konrad, a Paweł bardziej jak Peter. I co ciekawe, wszyscy praktycznie nasi montażyści montują również rzeczy dla naszych japońskich klientów, co dla mnie jest bardzo taką Fajną sprawą, jeśli chodzi o ego youtubera, to znaczy te mięśnie wypracowane na vlogach, one działają w przypadku komercyjnych produkcji. Ta produkcja, którą widzicie tutaj w takim czasem bardzo pierdołowatym wydaniu, ona jest wydajna i skuteczna i no, na tyle profesjonalna, że można to po prostu przeszczepić na grunt całkiem legitnej międzynarodowej firmy produkcyjnej. Z tego jestem dumny. No i oczywiście jest jeszcze osoba, która pojawia się w prawie każdym vlogu, którą widzicie cały czas i oczywiście jest to e, ten ludek. Co montujesz?
E, filmik na kanał pięćdziesiąt na pół. Pup.
Mam taki plan trochę, żeby wam trochę więcej może opowiedzieć o tej naszej firmie i o tym, jak wygląda powstawanie filmów, bo myślę, że no z tym wiąże się jakaś nauka, nie? To jest ciekawe, ale nawet jak ostatnio oglądałem vlogi Casey Neistata z tej jego nowej serii, to sobie pomyślałem, że kurczę, to ta nasza organizacja jest chyba nawet bardziej zaawansowana niż to, co on tam rozkminia, nie? W sensie tak sobie pomyślałem, że u nas to jest wszystko tak dograne, że każdy wie, co mamy robić, a on tam mówi, że o, bo tutaj z jakimś ziomkiem w ogóle coś tam próbują montować na spółę i coś im tam nie idzie. Więc pomyślałem sobie, no fajnie, nie? W sensie miło mi się zrobiło, że no u nas to jest jakoś tak profesjonalnie wszystko wygląda. Pamiętajcie po prostu, że jak oglądacie sobie film na tym kanale i zobaczycie, że Krzysiu robi coś śmiesznego, to pomyślcie sobie o tym, że dużo ludzi pracuje na ten efekt i to nie jest tylko tak, że to jestem tylko ja, bo ja trzymam kamerę, czy ja głównie gadam do kamery, ale żeby, żeby cała rzeczywistość się dobrze ponaginała pod to, żeby dało się nagrać coś fajnego i żeby ten film został wyprodukowany fajnie, no to wymaga y, pracy, która przerosłaby jedną osobę, jakkolwiek by się ta jedna osoba nie upierała, że, że da radę.
Wy dziewczyny super wyglądacie, ale ja powiem wam, nie wiem, czy się nadaje na tą imprezę.
No popatrz, ale kolorystycznie pasujemy, nie? Zobacz, idealnie.
No, my to w ogóle jak ten.
Zobacz.
Okazją do spotkania tego naszego zespołu w Polsce była impreza związana z konkursem Chivas Venture. Ja już wam o nim mówiłem jakiś czas temu, parę miesięcy temu ogłaszaliśmy eliminację. Teraz już wiadomo, kto wygrał polski etap. Jest to firma Neuro Device, Neuro Device. Firma ta tworzy technologie umożliwiające leczenie ludzi chorych na afazję, czyli zaburzenia mowy po wylewie lub udarze.
To była wersja taka pośrednia, która się okazała za mała na, na wiele głów i dlatego z niej zrezygnowaliśmy. Ona była taka najbardziej wizjonerska. W aplikacji komputerowej będzie uruchamiany etap stymulacji. Terapeuta wcześniej będzie dobierał odpowiednie parametry tej stymulacji i pacjent będzie mógł sobie zabrać taki headset do domu i wykonywać ćwiczenia na komputerze przedstawiane jemu, jednocześnie stymulując odpowiednie partie mózgu, odpowiednie rejony mózgu odpowiedzialne za mowę.
Technologia ta, która jak widzicie wygląda jak jakiś gadżet z Black Mirrora, to może nie jest najlepszy <laughs> punkt odniesienia. Znaczy, no, rozumiem, że to jest jednak tak pozytywne, nie jak w Black Mirrorze, że, że straszne. Technologia ta wygrała polski etap, ale żeby twórcy tego urządzenia mieli szansę uzyskać dofinansowanie dalej, potrzebne są głosy internautów. Dlatego chciałem was prosić o to, żebyście zagłosowali. Zagłosować można bardzo prosto. Link jest w opisie tego filmu, głosuje się przez Facebooka. I no tam nie ma żadnych jakby skamów, nie? Znaczy w sensie nie trzeba się rejestrować na nie wiadomo co i nie musicie tam zagrać w gierkę, ani żadne inne takie pierdoły robić, po prostu klika się, że zagłosuj i głosujesz i to jest w zasadzie wszystko, więc nie bójcie się. Ja też nie lubię, jak trzeba robić jakieś nie wiadomo co, żeby na coś zagłosować w internecie. O, tutaj się tylko klika, o i się głosuje. Znaczy w sensie ja już zagłosowałem wcześniej, więc jest ponownie, ale no takie proste to jest. Fajnie by było, żeby polski startup wygrał taki konkurs, a że przy okazji technologia jest związana z medycyną, no to jeszcze tak podwójna karma z tego wszystkiego wynika, nie? Mam nadzieję, że zagłosujecie i mam nadzieję, że podoba wam się ten taki niewypowiedziany na głos eksperyment, który tutaj robimy, to znaczy połączenie narracji z Polski, z naszego zespołu oraz mojej z Japonii. To jest coś, z czym też chcielibyśmy poeksperymentować, żeby ewentualnie po- pokazywać rzeczy, które dzieją się w Polsce, czy dzieją się w innych miejscach świata, tak jak były zastępstwa między innymi, które wam się bardzo podobały.
Kasy na dole są zamknięte, to się chyba nie uda.
Chcę poszukać ogólnie jakichś ciekawych rozwiązań, które mogą ten kanał trochę rozwinąć w różne ciekawe kierunki. Widzieliście ostatnio filmy takie reportażowe, bardziej dokumentalne, jak z modelkami. Będziemy próbować. Tak jak widzicie, mój czas nie nagrywania vlogów, w którym nagrywam odcinki prawie codziennie, spędzam na myśleniu i eksperymentowaniu. To na razie, nie? Wysyłam wam znak serduszka miłości. <laughs>